W tym filmie, co każde zdobyte serce na trybie Lifesteal, moja gra będzie się stawać coraz bardziej realistyczna. Zaczynając od najbardziej najgorszego wyglądu, kończąc, ano tego sami się dowiecie. Jeszcze chciałbym wam przypomnieć o starcie drugiej edycji mojego trybu Crystal SMP, który po wielu zmianach wystartuje już w tą sobotę o godzinie 19. Ja nie przedłużam i zapraszam was do odcinka. Dobra, jesteśmy już na serwerze, to jest pierwszy teksturpak w dzisiejszym odcinku. No i nie jest za ciekawie, nie? Po pierwsze, nie widzę serduszek, nie widzę, co mam w ekwipunku, no mniej więcej tam na pamięć to wiem, że tu mam nocze, tu mam złote jabłka, tu mam łuk. O, faktycznie, <laughs> to jest łuk, kapujecie? To jest łuk. W ogóle nie mam celownika, będę musiał tak celować takim kwadratem takim przezroczystym. To jest bruk, akurat normalnie wygląda w miarę. To jest jedzonko, tu mamy perłę, dobra. Tak, to chyba jest kill off. Ja bym nie obijał w bawełnę, tylko szedł jak najszybciej gdzieś koło linii wyłapać osobę bez itemów, by mój teksturpak stał się chociaż troszeczkę lepszy, bo wątpię, że z takim teksturpakiem zabiję jakąś fajną, wyekspioną osobę. Dobra, ja bym sobie tu jakoś może zbejtował, ściągnąłbym sobie seta, dałbym go sobie tutaj. O, tu mamy jakąś osobę, to sobie pobiegamy. Dobra, mamy. Gdzie jest ten gracz? Tu jest, ucieka. Dobra, perła. Dobra, tu jest perła. Rzucam. Da, podpaliłem go. O nie, pada. A dobra. Jeszcze jeden hit, proszę cię. Adamek, proszę, da się zabić. Dobra, gdzieś go stracam. Tu pobiegnie. Oj, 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 oj. Dobra, zbustuję się jakoś tak. Nie, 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 kolejna perła. Ile ma? 20 sekund. Dobra, biegam za nim, biegam. Jak będzie miał mniej niż ileś tam sekund, to rzucę w niego perłę. Dobra, 3, 2, 1. Dobra, rzuciłem w niego, ma antylogauta. Chyba on ma, też musi mieć. No jak nie ma, to... No nie. Ja mam łuk przecież. Dostał, dobra, czemu ja perłę w niego rzucam? Zapomniałem, że mam łuk, <laughs> przez to, że łuk jest fioletowy, to nie wiedziałem, że mam łuk, dobra. Adamko, przysłużysz mi się do następnego teksturpaka. Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Dobra, kolejny raz z łuku go strzelam. O, dobra. Mogę go tak trafić? Nie, nie mogę. Ta perła ostatnia, widzowie, sobie najwyżej dobiorę ze schowka. To dostał. I zabiłem go, dobra, mam. Dzięki temu sercu mój teksturpak stanie się trochę lepszy, dobra. Czyli 3, 2, 1. Dobra, to jest kolejny poziom teksturpaka. No i przynajmniej coś widzę, ale dalej, dalej to jest pikseloza. To jest chyba teksturpak, jeżeli się nie mylę, 2 na 2. I widzę, że nie mam jedzonka w ogóle. Ja nawet nie wiedziałem, że nie mam jedzenia. I miałem 7,5 serc w ogóle. Na tamtym teksturpaku w ogóle nie było widać, że mi schodzi jedzonko, ani nic. W ogóle mam epicki kluczyk, pójdźmy go otworzyć. Może coś mi wyleci ciekawego. To sobie wyrzucę z ekwipunku. Dobra, otwieram skrzynkę. O kurde, jak to wygląda w ogóle. Może totem mi wypadnie, kurde. Ej, trójząb. To, a ten teksturpak już mniej więcej wszystko widać. Tu mam seta, tu mam miecz, tu mam nocze, tu mam refile, tu mam łuk. W ogóle łuk dalej taki pikselowy jest, ale mniej więcej już wszystko wiem, gdzie co leży i gdzie jest na swoim miejscu. To są już TPA. Tepniemy się do Michaliksa, może mnie tepnie. Oby mnie tepnął do siebie. Kurczę, mam perłę, mam bruk, powinien mieć wszystko, co mam na swoim miejscu. Ej, tepnął się, tepnął mnie do siebie.
Zabiłem go. Cały set miał. Kurczę, ej, on mi tu chciał w ogóle krystala wysadzić. Ej, co jest? Krystal? No dużo by mi wziął. Tutaj by mi dużo wziął. W ogóle chciał mnie oszukać i <laughs> strasznie mi było szkoda, jakbym go oszukał takiego niewinnego Steve'ka, ale on od razu mi postawił tutaj obsydian i krystala. Dobrze, że perłę użyłem w odpowiednim momencie. Mamy kolejne serce i już widać te serce w całości, więc 12. serce, kolejny poziom z lepszym teksturpakiem. Ja czekam tylko na ostatnie teksturpaki, bo jestem ciekawy, co się kryje i czy mój komputer w ogóle wytrzyma dzisiejszy odcinek. Więc dobra, 3, 2, 1. Teksturpak już wygląda w miarę fajnie w sumie. To chyba jest, jeżeli się nie mylę, chyba 8 na 8 bądź 16 na 16, ale chyba 8 na 8, więc Minecraft też jest tutaj fajnie, fajny i przejrzysty, więc tepniemy się do kolejnych graczy, by mój teksturpak stał się jeszcze bardziej realistyczny. Dobra, mam gracza, widzowie. Biegnę za nim. Chyba mnie nie widział. Dobra, mam go. Ale on nie ma itemów w sumie, to nie wiem. Jakbym go oswoił? Nie, dobra, widzowie, musimy, widzowie, się go pozbyć. Tak, Fado, muszę się ciebie pozbyć. Oddamy mu itemy, co, widzowie? Oddamy mu itemy, tylko kurczę, chcę z niego serce. Ktoś pisze na czacie? Chyba nie pisze, nie wiem, czy on mi odpisuje w ogóle. Chyba mam mnie gdzieś, no dobra. Zabiję go, widzowie, dla dobra odcinka. Mogę ci wypłacić? Właśnie, muszę mi wypłacić serce, bo jeżeli nie wiecie, da się wypłacać serca, żebyście mogli coś kupić w sklepie za serca, więc jak mi wypłaci, to go nie zabiję. Tylko aha, bo antylogout musi zejść. No dobra, zaufamy mu, widzowie, zaufamy. Jak mi ucieknie, no to będzie mi giga szkoda, nie? O, wypłacił, dobra. Czyli warto było zaufać. Dzięki, Fado, ja sobie idę. On chyba nie ma kilofa, bo możemy mu... Ej, dobra, widzowie, zużyłem serce i od razu mi się teksturpak zmienił. I chciałem pochwalić, że Fado fajnie wygląda, a teraz wygląda tak. Ej, w ogóle ten teksturpak... Ej, tu są shadery, widzowie, więc... Panie, jak to już wygląda, tu się liście ruszają. Ej, przeskok ogromny, widzowie. Przeskok jest teraz ogromny z teksturpaka chyba 8 na 8. Wlecieliśmy do już shaderów i teksturpaka, który już no fajnie wygląda. Te serca już są normalne, perły tak wyglądają, ale widzę, że gdzieś tutaj, jak biegałem, to jeszcze widziałem kilku innych graczy, więc dobra, biję się, widzowie. Ja chyba nic nie ma. Dobra, biorę go, widzowie. To tam widzę, że mu nie pomagają koledzy, ale on chyba itemów nie ma. Tutaj upadł, dobra. Dobra, ej, widzowie, muszę go zabić. Tam widzę, że nie pomaga mu kolega, to dostał. Akurat łucznikiem jestem dobrym, więc oj, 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 dobra, tu już będzie działać na niego ferka. Kozi róg wpadł. No i tu ewidentnie tylko to kąsanie go po skupkach. I tam dwóch graczy widzę kolejnych. Nie, jeżeli weźmie tego gracza. Zabiłem go, nice. Dobra, widzowie, nie bijemy się jednak z nim. Biorę te serce, używam to od razu. Bez o to się boję teraz, jak będzie wyglądał Minecraft, bo mój komputer, no nie jest najwyższych lotów, aż tak. Więc no dobra, widzowie, żegnamy się z tym pięknym już teksturpakiem, ale no witamy kolejny teksturpak, który już... Dobra, 3, 2, 1. Dobra, ej, zmienił mi się tekstur pack i to jest chyba default. Oha, no dobra, chyba wiem, czemu jest na takim poziomie, no. Patrzmy na tą trawę i na tego kobla, no. Więc fajnie to wygląda i w ogóle te shaderki tak fajnie niego pasują. Boję się, co będzie na następnym poziomie, chyba to już kompletnie, ale to kompletnie będzie inny poziom. Ale dobra, postarajmy się zdobyć ten kolejny poziom w dzisiejszym odcinku. Dobra, widzowie, mam na czacie jakiegoś ferauta. Cały czas piszę, już trzeci raz w sumie napisał, kto chce 1 vs 1 TPA. TPałem się do różnych graczy i... Dobra, i typnął mnie. O, dobra. Ej, nie oszukał w ogóle, myślałem, że oszuka. I ten texture pack też widzę, że ma duży ogień, więc... Naprawdę to będzie fest duże wyzwanie. Ale dobra, tym graczem powinienem sobie poradzić. Fajnie by było mu bić totem. Nie wiem, czy sobie zaraz... Ej, zbiłem mu totem! Ej, dobra, fajnie byłoby go zabić, fajnie byłoby go zabić. Ale dobra, zbiłem mu już totem, więc jesteśmy na równi. Ej, perło do mnie cyknął jakiś boniarz. Ej, padł mu coś. O, nie, mi padły buty, kurde. Oj, oj. Oj, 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 oj. Mam jakieś zapasowe? Mam te od gracza, dobra, git. Fest mi dużo serc spada, nie? Ej, to czy on ucieka? Nie. No nie uciekaj, proszę cię. Nie, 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 nie. Jesteś już mój. Kapujesz, mordo? Dobra, kozi róg. Zabiłem go, dobra, nice. Mamy serce, dobra, nic nie miał już. Ej, dobra, ten texture pack, ten ogień, gdyby nie ten ogień, to fajnie, ale na takich texture packach w ogóle się nie da bić. Kompletnie zwracałem na coś innego uwagę. Dobra, widzowie, ciekawe teraz, co mnie czeka tutaj. Mam teraz 200 FPS-ów, nie wiem, co się będzie działo za chwilę. 3, 2, 1. O kurde, widzowie, co to kurde jest? 3D texture pack plus ruchome tekstury. O kurde, ile mam FPS-ów? O, 60 FPS-ów mam, a mieliśmy przed chwilą 200. Tu już jest grubo, nie? Tu już mi może komputer wybuchnąć, nie? 3D miecz, 3D notch, 3D łuk i strzały. Patrzcie, jak się strzała ładuje. Dobra, ten texture pack jest fest gruby. O, mam tutaj w ogóle lagi na spawnie, widzowie. Dobra, mamy tak, Michalik 15, pamiętam, że mnie w ogóle nie tepał i mamy Squeezes, to jest jakiś SVIP i on może mieć itemki, ale z czego co wiem, to kit SVIP nie jest jakiś tam dobry, więc tepam się do niego, postaram się od razu... Idzie do... Aha, dobra. No to nieźle, mordko. Ej, w ogóle widzę go przez ten, nie widzę w ogóle blok. Czemu on na mnie leci? Ej, zbieram go z łuku. Ej, dobra, nie umiem go trafić. Popełniłeś błąd, popełniłeś błąd. W sumie ja go mogę zabić, a mi nawet go szkoda jest. Ej, dobra, ale strefę widzowie mu dałem. W ogóle minusem jest to, że ja się tepam od razu dzisiaj, nie zauważyłem tego, ale mam rangę hit admin. Kurczę, ej, będzie mi go szkoda. Ej, ten texture pack jest fest piękny, ale fest razi w oczy jednocześnie. I mój komputer FPS-owo nie wytrzymuje. Dobra, ja go już chyba widzowie zabijam po prostu, nie? Dobra, zabiłem go. Mam z niego serce, które już tak <laughs> wygląda przekozacko. I jak w ogóle itemki tu jego pływają. Jocie, dobra, ej, nawet mi szkoda używać. W ogóle chyba, ej, nocza, ej, on dobra, on polizał nocza, dobra, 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 dobra. Ej, dobra.